Ale, daj, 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 daj!
You are the sky full of stars tonight. Congratulations, Marek Cebula, you're an Ironman.
Człowiekiem z żelaza nie zostaje się codziennie. 2 lata wysiłku, ciężkich treningów, wielu poświęceń, by w końcu osiągnąć cel, jakim jest Ironman. 3800 metrów pływania, 180 km na rowerze oraz 42 km i 195 metrów biegu. Wszystko to w jednym ciągu, bez zbędnych przerw. Tym właśnie jest morderczy dystans Ironmana i pokonują go tylko najwytrwalsi. Do tego zaszczytnego grona dołączył Marek Cebula, krośnianin, burmistrz miasta w latach 2010-2023, a aktualnie wojewoda lubuski. 20 września we włoskiej Cervii ukończył te zmagania w 12 godzin 48 minut i 34 sekundy. Warto podkreślić, że zrobił to w niesprzyjających sportowcom warunkach. Tego dnia temperatura powietrza we Włoszech przekraczała 30 stopni, a na niebie nie było nawet chmurki. Mimo to ukończył zmagania bez kontuzji. Gratulujemy wyniku, zaparcia i hartu ducha.